Pamiętać przez cały rok. Szczególnie serdecznie chciałabym powitać wszystkich bohaterów czerwca, którzy są z nami obecni. Chciała, bardzo proszę. Jeszcze raz serdecznie powitać autorów, którzy na pewno w trakcie rozmowy przedstawią się Państwu i opowiedzą o swojej pracy. O oklaski bym poprosiła dla młodych autorów. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Także za moment rozpoczniemy tą promocję wydawnictwa. No i przede wszystkim najserdeczniej człowieka, który bardzo pomógł, myślę, młodym twórcom w opracowaniu tekstu, bardzo pomógł w opracowaniu wersji filmowej reportażu, pan Jacek Hugo-Bader. Powitajmy serdecznie. Bardzo dziękuję i zapraszam Państwa i bardzo proszę o owocne obrady i promocję przede wszystkim publikacji, opowieść o tym, co znalazło się w tej książce, którą Państwu przekażemy oczywiście. O poprowadzenie spotkania poproszę Panią Elwirę Dzikowską z Resursy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, raz, raz, słyszymy się, słyszymy się. Drodzy Państwo, zanim przystąpimy chociażby do podstawowej rzeczy, czyli do przedstawienia autorów książki, ja na scenę poproszę pana Cezarego Jawoszka. A w jakim celu pan Cezary tutaj do nas przyszedł, powie sam.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Cezary Jawoszek. Za chwilę usłyszycie Państwo piosenkę, którą napisałem z okazji obchodów trzydziestolecia czerwca siedemdziesiąt sześć. Premiera tej piosenki była w dwa tysiące szesnastym roku na koncercie w Rynku. I można powiedzieć, że dzisiaj ta piosenka nabrała podwójnego charakteru. Można powiedzieć tak, że po, po pierwsze, że jest to taki hołd dla tych wszystkich ludzi, którzy mieli odwagę wyjść na ulicę dwudziestego piątego czerwca siedemdziesiątego szóstego roku, a drugie to jest to, że powstała płyta w tej chwili Ballada o Radomskim Czerwcu siedemdziesiąt sześć w formie cegiełki. Jest to taki hołd dla naszego kolegi, znanego radomskiego działacza antykomunistycznego i Solidarności, pana Bronisława Kawęckiego, który w tej chwili boryka się z poważną chorobą i zmaga się już od kilku miesięcy. Potrzebna jest kosztowna rehabilitacja, w związku z tym postanowiliśmy zrobić taką płytę, cegiełkę. I jeśli ktoś chciałby nabyć taką płytę, zapraszam do Stowarzyszenia Radomski Czerwiec siedemdziesiąt sześć, ewentualnie Stowarzyszenia Piłsudczyków Radom, ewentualnie na Traugutta do Radomskiej Solidarności. Naprawdę zapraszam i warto poświęcić niewielką kwotę, a pomożemy panu Bronisławowi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.